Alicja Lenczewska. Myśli na każdy dzień. dziesiątego października. O wiarę proś ciągle. To, jaka będzie, zależy od siły ciągłości pragnienia jej i prośby o nią. Wiara jest źródłem wszystkiego. Nie intelektualne uznawanie. Ono może być początkiem, choć też nie musi. Ale dziecięca ufność, całkowita i bezwzględna. O odruch tej ufności w każdej sytuacji proś. Na taką ufność stać tylko dzieci i wielkich świętych. U dzieci jest to naturalne. U świętych wypracowane trudem wielu lat. To, co jest najważniejsze, najbardziej cenne, wymaga największego wysiłku. Wysiłku maksymalnego i ciągłego.